Рокет и Грут. Врасхай тут, левый платафиадец. Скретки лэвцы на Заставьте мне! Не послал бо у тебя крут. Ты не свят оксампливаешь полмиллиона. No i co tak stręczysz? Łapko! On jest celem! Nie słyszysz, że Maxa? Hmm, oh, y, hmm. no... No, ah, hej, jest na maksa? Hej, gałęzie! To nie jest Co za przycisk, to ja! Ja jestem grunt. Ja jestem prawdziwym roketem. Wiem, że rzadko ci to mówię, ale wiele razy przeszliśmy. Nie wyobrażam sobie, że bieżę, mógłbym przemierzać galaktykę bez ciebie u swego boku. Mm. Mm. <tum> Ty sproszkały piekło! Wypuść mnie stąd, albo przetrącę ci wszystkie gałęzie! Ja jestem krót! Tak, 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 ja też. Powiedz, co zrobimy z naszym zmiennokształtem? Hej, przestań się tym bawić! Ja jestem grud. To nie jest fajne! Spróbuj, <grym> niezły obrót. Ja jestem krót!